Witajcie w przestrzeni Arbitrum na krótkim czytaniu z kart kryształowych przesłań anielskich. Wybierzemy, wybierzecie sobie dla Was kryształ talizman, który będzie dobry i który będzie dawał Wam pewnego rodzaju wskazówki, w jaką stronę zwrócić uwagę, w którą stronę podążyć, w jakim kierunku możemy sobie polepszyć być może zdrowie, być może relacje, związki. Teraz tak, wybieram jedną kartę. Mamy do wyboru kartę numer jeden, kartę numer dwa oraz kartę numer trzy. Czytanie możecie zastopować, możecie do niego wrócić w momencie, kiedy będziecie mieli wybraną już kartę dla siebie z przesłaniem. Niech to będzie wybór od serca, niech to będzie wybór z duszy i niech to będzie wybór najbliższy czas Was, moi drodzy. Jeżeli wybraliście kartę numer jeden, kryształ dla Was to lapis lazuli. Pięknie, lazuryt, wspaniale. Odmieniające życie objawienia lub doświadczenia. Takie doświadczenia, takie objawienia mogą się pojawić w niedalekim czasie. Nastał czas wielkich i błogosławionych zmian, a Bóg wspiera Cię na każdym kroku, więc macie wsparcie, macie protekcję. Zakupcie ten kryształ, jeżeli macie, pracujcie z nim teraz, właśnie w tym, w tym czasie listopada. Piękny kryształ i przesłanie numer dwa. Czaroit. No cóż, czaroit, kryształ, kamień, czar. Ja również mam swój czaroit. Ja swój czaroit zostawiłam w miejscu mocy. Na Jasnej Górze zostawiłam w Macedonii, w kościele świętego i świętego Jana, gdzie przyniósł mi magiczny rozwój. Naprawdę te kryształy zmieniły moje całe życie. Praca, ofiara tych kryształów, więc jeżeli wybrali przesłanie, kartę numer dwa, koniecznie musicie pracować, popracować z czaroitem. Czaroit dodatkowo da Wam duchową ochronę. Przesłanie karty brzmi: jesteście strzeżeni oraz chronieni fizycznie, emocjonalnie i energetycznie. Więc nie przez przypadek trafiliście na ten film. Jeżeli wybraliście tą kartę, zostawcie fioletowe serduszko. Jeżeli wybraliście lapis lazuli, niebieski. I karta i kryształ numer trzy. Mamy kwarc różowy. Jeżeli tą kartę wybraliście, poproszę o różowe serduszko. No tutaj jest życie miłosne pokazane. Kwarc różowy jest kapitalnym kryształem, kamieniem właśnie na, na życie miłosne. Nowa lub powtórna romantyczna miłość jest już na horyzoncie, już na Ciebie czeka. Więc jeżeli chcecie przyciągnąć miłość, chcecie przyciągnąć bratnią duszę, jesteście singlami, koniecznie zakupcie, noście przy sobie, pracujcie z kwarcem różowym. Jeżeli w Waszym związku, relacji brakuje miłości, czułości, brakuje takiego przytulenia, takiego czułego gestu różowy, noście przy sobie, miejcie w sypialni. Życzę Wam wszystkiego wspaniałego, zasubskrybujcie kanał, napiszcie, skąd jesteście i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.